Szczęść Boże, witajcie serdecznie w kolejnym dniu naszych rekolekcji i zapraszam do odsłuchania kolejnej porcji świętego tekstu na dziś, a mamy werset 7. Wtedy obojgu otworzyły się oczy i poznali, że są nadzy. Zerwali więc liście z drzewa figowego i zrobili sobie przepaski. Kiedy spożyli owoc, okazało się, że otworzyły się im oczy. Czyli tutaj wąż miał rację, rzeczywiście. Tu powiedział prawdę, że otworzą się im oczy. Ale reszta, wszystko to, co powiedział oprócz tego, okazało się kłamstwem. Tak, otworzyły się oczy, otworzyły się, ale otworzyły się oczy, które do tej pory były zamknięte. Jakby Biblia sugeruje, mówi nam, pomyśl, zastanów się. Do tej pory ich oczy były otwarte. Widzieli świat, widzieli Boga, żyli w przyjaźni z Bogiem. Później zobaczyli, czy tylko usłyszała Ewa, albo zobaczyła tego węża. Widzieli. Mieli dobry wzrok. Ale okazało się, że po grzechu Biblia mówi, otworzyły się im oczy. No to jak? No to wcześniej mieli otwarte te oczy, czy nie? Albo chodzi o inny wzrok, jakiś tajemniczy wzrok, który może się otworzyć, ale nie musi. Wzrok, który otworzył się, oczy, które się otworzyły wtedy, kiedy okazali Panu Bogu nieposłuszeństwo, poszli swoją drogą, powiedzieli: nie, teraz ja będę decydował, co jest dobre i co złe. Dokonali wyboru wbrew temu, co chciał Bóg. Bóg to uszanował, tylko ich ostrzegł, ale uszanował, bo ich kocha. Więc uszanował, dał im wolność, nie zabrał im wolności. I kiedy poszli swoją drogą, okazało się, że otworzyły się im oczy. Ale o jakie oczy chodzi? Wtedy obojgu otworzyły się oczy i poznali, że są nadzy. Oczy, które pokazały im, że są nadzy. To jest rozdział bardzo symboliczny, obrazowy, który nie mówi wprost, że rzeczywiście był wąż, że naprawdę był Adam i Ewa, że to był ogród i tak dalej. To jest symbolika. Otworzyły się im oczy i zobaczyli, że są nadzy.
Zerwali więc liście z drzewa figowego i zrobili sobie przepaski. Bo to, że zobaczyli, że są nadzy, sprawiło, że chcieli coś ukryć. Coś, co wcześniej im nie przeszkadzało, czego być może nie widzieli. Może ten wzrok im to pokazał. Jakieś dziwne, tajemnicze oczy się otworzyły, które im pokazały: zobaczcie, zobaczcie, co się stało, do czego doprowadziliście. Zobaczcie. O jaki wzrok może chodzić? My to czytamy w kontekście naszego życia i naszych upadków, naszych słabości, naszych zranień, które rodzi w nas grzech. Rodzi też ból i rodzi cierpienie. Doświadczyli pierwszy raz w życiu cierpienia. To jest doświadczenie, które my doskonale znamy przecież. O jakie oczy chodzi? Powtarzam, to jest rozdział bardzo symboliczny, obrazowy, który nas zaprasza. Zastanów się, pomyśl. Opowiadam o Tobie, mówi Bóg. Zastanów się. Zastanów się. Ja nie dam wam jasnej odpowiedzi, bo powiem szczerze, ja jej nie znam. Ale czuję zaproszenie do tego, żeby się zastanowić. Szczególnie w tym okresie Wielkiego Postu. Ja nie bez powodu wybrałem ten fragment. Było wiele innych fragmentów, w cudzysłowie, ciekawszych na Wielki Post. Oni zobaczyli, że są nadzy. To, co dzieje się po grzechu, to jest to, że my tracimy, i o tym będzie chyba w kolejnym odcinku, że my tracimy przyjaźń z Bogiem, że grzech niszczy naszą bliskość, relację, więź z Bogiem, naszą przyjaźń. Czyli teologia by nam powiedziała, teologia moralna, że straciliśmy łaskę uświęcającą, albo teologia dogmatyczna by nam to może też powiedziała. Traktat o łasce by nam to powiedział. Straciliśmy łaskę uświęcającą. To, co dzieje się po grzechu ciężkim. I poznajemy wtedy, że straciliśmy coś. Zaczyna nas coś boleć wewnętrznie, coś drapać, coś bardzo nieprzyjemnego.
My to czujemy i dzięki Bogu, że to czujemy. Dzięki Bogu to jeszcze nie jest tragedia. Tragedia byłaby wtedy, kiedy byśmy już nic nie czuli. Kiedy byśmy popełniali grzech ciężki. Świadomie, dobrowolnie, w poważnej materii, ale byśmy nic nie czuli. To jest największa tragedia. Jeżeli czujemy ból, jeżeli potrafimy się zarumienić, zawstydzić, dziękujmy Panu Bogu za to, że nawet jeżeli otwierają nam się oczy i jakiś tajemniczy wzrok nam mówi: zobacz, zobacz, co zrobiłeś. I to rodzi ból. Chwała Panu Bogu za to. Chwała Panu Bogu. Bo to znak, że my jeszcze żyjemy, że jeszcze nie wszystko stracone. <clears throat> A więc oni utracili łaskę uświęcającą. Zobaczyli, że to drzewo, ono tak naprawdę nie daje życia. To drzewo zabiera życie i pozostawia zgliszcza. To znaczy to, że my sprzeciwiamy się Bogu, że prawda, którą Bóg nam daje, prawda niezmienna, której jedną częścią tej prawdy jest to, że są takie rzeczy, takie czynności i tak dalej, takie rzeczywistości, które nas po prostu będą raniły. To jest jakaś część prawdy objawionej przez Boga. Jeżeli my będziemy mówili, mimo to ja będę decydował, to będzie nas to raniło. I to nam będzie zabierało życie. Życie daje tylko Bóg. Tytuł tej rekolekcji: Twoje słowo przywraca albo daje. Ja wolę bardziej może przywraca to tłumaczenie. Twoje życie przywraca mi na nowo życie. Twoje słowo przywraca mi na nowo życie. Ten wzrok, który się otworzył, on skupił ich uwagę na złu. To tak jak się z nami dzieje, że za bardzo, za bardzo zwracamy uwagę na zło. Jest to zrozumiałe, bo zło, grzech rodzi w nas ból, przygnębienie, gorycz, rozczarowanie i tak dalej. To będzie rodziło.
Ale nie wolno się poddać. I teraz widzieć wszędzie tylko zło, tylko akcentować swoje zranienia na skutek grzechów naszych. Nie powinniśmy tego robić, ani uciekać w krzaki. O tym będzie w następnym odcinku. Ale taka jest prawda. Biblia nie kłamie. Biblia mówi wprost, prosto z mostu. To jest jakiś odcinek prawdy o człowieku. Że zaczynamy, może nie tyle, że wyolbrzymiać, choć czasem wyolbrzymiamy, ale za bardzo skupiać się na grzechu, jak koń, który ma te klapki na oczach i tylko widzi i tam tam jeden kierunek i tylko, bo takie klapki, nie? Bo najgorzej jest wtedy, kiedy mówimy, a co mnie to interesuje? To nie jest, moim zdaniem to nie jest grzech. Nie czuję żadnego wstydu. To jest tragedia, nie? Więc poniekąd dobrze, że my to widzimy, te nasze grzechy i potrafimy zapłakać nad nimi. To bardzo dobrze. To jest znak, że Bóg już tam działa. Duch Święty już tam działa. Bo byśmy sami nie potrafili wejść w pokutę. W żal. Nie ma szans. Zło by nas pokonało. Jesteśmy zbyt słabi, ale tam już Bóg działa wtedy. On nawet w momencie grzechu z nas nie rezygnuje. On już obmyśla plan, jak nas podnieść z tego grzechu. Pamiętamy, Biblia Tysiąclecia tłumaczy, że Ewa skosztowała, tylko skosztowała. Dała Adamowi, który zjadł. Adam zjadł, ale Ewa tylko skosztowała. Coś tam jeszcze w niej się tliło. Jakieś wyrzuty sumienia, jakieś, czy po prostu sumienie, może tak. Jeszcze mówiło: Ewa, zastanów się, nie rób tego. Więc ona może jeszcze się po prostu bała, do końca nie była przekonana, czy to zrobi, czy nie. Więc tylko skosztowała. Można tak to <laughs> zrozumieć. A można inaczej. Ja tak to rozumiem. Widać tam, ja tam widzę między wierszami, jak Bóg walczy o człowieka, nawet wtedy, kiedy otwierają się nam oczy i pokazują nam, że jesteśmy nadzy. Dlatego zerwali liście i tak dalej. Już tak nie będę dokładnie tłumaczył, czy mówił o tym, ale to wiemy, że to poczucie grzechu, ten ból sprawia, że my się po prostu zamykamy na Boga. Że zrywamy i zakrywamy się czymś. I to był właśnie początek ich ukrywania się. Zanim się ukryli w krzakach, najpierw zasłonili się liśćmi figowymi. Ciekawe, czemu figowymi? Może w Ewangeliach jest jakaś odpowiedź. Może tak, może nie. Liście figowe, który nie wydaje owocu, tylko liście. Chyba było coś takiego. Dobrze mówię? <laughs> To nie daje życia, to zabiera życie. To, kiedy my mówimy, kiedy dajemy się nabrać złemu duchowi, że to ja będę teraz decydował, nie Ty, Boże. Ja teraz będę decydował, co jest dobre, a co jest złe. Twój czas, Panie Boże, się skończył, albo nie daję Ci prawa w moim życiu, żebyś całkowicie panował w moim życiu. Zostawiam sobie jakiś skrawek, poletko moje, ogródek mały, gdzie ja będę sadził, czym ja będę się opiekował. I ja mówię nie, marchewki sadzi się do góry nogami. Nie, przepraszam, marchewki się inaczej. Ale krzewy na przykład, o, niech będą krzewy. Do góry nogami się sadzi, nie korzeniem. Bóg mówi, jak korzeniem? Jak górą? Dołem, korzeniami. Nie. To jest moje poletko, to ja będę sadził, ja posadzę go na odwrót. No i my tak robimy. Nie jest to łatwo oczywiście, ten odcinek dzisiejszy, jeżeli ktoś z Was potraktuje może nie tyle moje słowa, ale ile tekst Biblii poważnie, to może rodzić jakiś smutek, bo łącząc ten tekst ze swoim życiem, a o to tak naprawdę chodzi, to Duch Święty nam pokaże. Pokaże te miejsca nasze poranione w naszym sercu, których rany powstały w wyniku tego, że powiedzieliśmy Bogu, teraz ja będę decydował. Ty zamilknij, <laughs> teraz ja. W takim momencie jesteśmy Adama i Ewy, którzy zobaczyli, że nie pojawiło się życie, ale pojawiła się śmierć. Ale nawet kiedy my doświadczamy śmierci wewnętrznej, duchowej, moralnej, to dla Boga zawsze jest nadzieja. I widać, między wierszami widać, że On już wtedy bardzo intensywnie działał. Tak może robić tylko przyjaciel. Nie znajomy, ale tylko przyjaciel. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Z Bogiem.